Jan Krzysztof Duda spóźnił się 6,5 minuty na swój mecz w Champions Chess Tourze. I zobaczcie, co wydarzyło się dalej. Tutaj Alireza wyciągnął swoje przygotowanie z turnieju kandydatów. Zagrał B3 przeciwko Nepo i wyszło mu to świetnie. I zdaje się, że z tego powodu postanowił powtórzyć. Duda ustawił się w dosyć klasyczny sposób, czyli po prostu zrobił tutaj roszadkę, wybił na C4 i zagrał B6, no bo oczywiście goniec na tej przekątnej to kompletnie nie ma co szukać, więc goniec przechodzi na B7, gdzie będzie działał naprawdę bardzo aktywnie. W partii roszadka, no to goniec B7, skoczek C3, C5 i doszliśmy do tak zwanych wiszących pionów. Zauważcie, że te piony nie mają wsparcia innych pionów, więc będą koniecznie potrzebowały wsparcia figur. I są różne szkoły na ten temat. Niektórzy lubią grać z takimi pionami, ja raczej nie bardzo, ponieważ czarny ma tutaj stosunkowo prosty plan, czyli zaatakować po prostu jednego i drugiego i biały musi grać naprawdę bardzo precyzyjnie, żeby nie dostać od razu gorszej pozycji. No oczywiście są jakieś tam możliwości, żeby w jakimś dobrym momencie wrzucić D5, zaktywizować się, są czasami jakieś możliwości ataku na króla, ale jednak to wszystko wydaje mi się być takie naciągane. I teraz w partii wieża E1, no to Duda właśnie zgodnie z typowym planem wieża C8 i Alireza zagrał wieża C1. I tutaj pokażę Wam stockfishowy wariant, który pięknie zaprezentuje, dlaczego właśnie ta pozycja jest giga ciężka do gry białymi. Wiecie, co jest tutaj najlepszą kontynuacją według Stockfisha? Mianowicie D5. I D5 wydaje się głupie, no bo przecież tutaj ten pion jest atakowany z każdej strony, więc myślę, że Alireza mógł naprawdę bardzo szybko ten wariant odrzucić. No ale okazuje się, że biały może zagrać hetman A4, a jeżeli nastąpi zdobycie tego pionka, to na koniec wariantu jest goniec A6. <laughs> Goniec A6 chodzi o to, że wisi goniec E7. No i teraz po biciu hetman G4 grozi mat, więc trzeba zagrać F6, no i wieża E7, wieża F7. No i tutaj komputerek twierdzi, że po gońcu bije F6, faktycznie biały ma wyrównanie i że faktycznie biały jest w stanie przeżyć. Ja się z tym nie do końca zgadzam, ponieważ jeszcze tutaj wymiana hetmanów wchodzi w rachubę i wtedy będzie 2 na 1 na skrzydle hetmańskim.
Więc czarny i tak będzie miał lepszą, troszeczkę przyjemniejszą końcówkę, więc i tak biały się tłumaczy. I myślę, że ta cała sekwencja chorych posunięć pięknie pokazuje, jak trudna jest ta struktura do gry białymi. Naprawdę w wielu przypadkach niesamowicie ciężko jest udowodnić, jak nie stracić tych pionów po prostu za nic. I tutaj Alireza właśnie ma z tym problem. Bo Alireza zagrał wieża C1, Duda zagrał skoczek A5 z presją na pionka, no i teraz przeciwnik już się broni. Ale to wszystko jest takie mocno naciągane, ponieważ Duda wrzucił skoczek D7. Zobaczcie, jak prymitywne podejście, a jak niesamowicie utrudnia życie białemu. Po prostu czarny chce zbić na E5 i zbić na C4 i wyjść z pionem więcej. Prosty plan, skuteczny plan. Alireza zbił na D7 i zobaczcie, co się tutaj stało na zegarze. Alireza przez 5 minut próbował tutaj ustalić, co zrobić, żeby ta jego pozycja miała jakiś sens logiczny. Ta pozycja białego już wydaje się być nieziemsko naciągana i w ogóle, co zabawne, komputerek to nawet krzyczy, że należy przestawić skoczka na A3, żeby tutaj bronić na C4, więc jeżeli komputer tego typu ruchy proponuje, no to wiadomo, że pozycja białego jest naprawdę tragiczna. I tutaj Alireza po długim zastanowieniu wybił, Duda odbił i nastąpiło tutaj posunięcie D5. Czyli reprezentant Francji stwierdza, że tym sposobem pozbędzie się słabości, przynajmniej jednej, wytworzy sobie wolnego piona i tym wolnym pionem będzie leciał do pola przemiany. Oczywiście ten pionek to nie ma tutaj jakiegoś mocnego wsparcia figur, więc raczej nic z tego nie będzie, no ale wiecie, jakieś tam szanse się pojawiają. W partii Duda po prostu zdobył pionka, pion więcej, fajna sprawa. Przeciwnik zbił na E6 i tutaj odbijanie na E6 to nie wychodzi za dobrze, bo bicie na C4 z podwójnym atakiem na hetmana i później leci goniec. W związku z tym Duda zbił sobie na D1 i przeszedł po prostu do takiej końcówki. I teraz jest właściwie jeden haczyk, no bo pozycja otwarta, para gońców po stronie czarnego, wszystko wydaje się być idealne. Jest tylko właśnie jeden tyci problem, czyli ta wieża z D1, która już za moment będzie się chciała zameldować na D7.
No i wjazd tej wieży na D7 no nie będzie zbyt przyjemny, prawda? Więc co tutaj należało zrobić? Należało zagrać goniec C6. I teraz biały nie ma nic mądrzejszego niż po prostu wybić, dać szacha, uprościć tutaj pozycję i przejść do takiej sytuacji. I tutaj czarny będzie oczywiście wytwarzał wolnego pionka. Piony są na obu skrzydłach, pozycja otwarta, więc goniec czarnego jest zdecydowanie lepszy od skoczka. No i jeszcze trzeba tutaj dodać, że biały będzie miał problemy z pierwszą linią. To jest tutaj też grubszy problem Alirezy. Więc wszystko tutaj zwiastuje, że biały przez długi, długi czas będzie cierpiał. Jeżeli turbo precyzyjnie się pobroni, to przeżyje, ale te szanse na przeżycie z praktycznego punktu widzenia są naprawdę małe, tym bardziej, że czas już się wyrównał. Gdyby Duda się nie spóźnił, to dopiero byłaby łatwiutka partia, nie? Gdyby Duda teraz miał 7 minut na zegarze, a Alireza 2, dyskusja no miałaby całkowicie inny charakter. Natomiast Janek chyba nie chciał oddać tej pary gońców. Nie chciał dopuścić do tego motywu wieża E7, goniec A3, więc zdecydował się na wieża D8. I teraz nastąpiła wymiana i wieża D1, więc ta wieża no niby gdzieś tu się może zaktywizować, ale tak naprawdę nie jest to problem, nie jakiś wielki przynajmniej, bo teraz grozi mat, zauważcie, a za chwilę wieża chce przyjść tutaj i jednocześnie obroni na A7 i zaatakuje na A2, więc też pozycja bardzo ciężka do defensywy dla białego. No przykładowo, jeżeli jakaś furtka dla króla, wieża A3, gdzieś król odejdzie, no znowu, no komputerek krzyczy, że to jest do przeżycia, ale to z praktycznego punktu widzenia myślę, że można ocenić jako na pograniczu przegranej, bo taki tandem dwóch wolnych pionów jest naprawdę bardzo ciężki do zatrzymania w każdej końcówce, szczególnie w wieżowej. W związku z tym Alireza próbuje tutaj poddymić i zagrał skoczek B5 z planem na widły Posejdona, czyli oczywiście chce tutaj wjechać na D6 z atakiem na króla, gońca, wieżę i tak dalej. Więc Duda musiał się tutaj wycofać, żeby pole D6 zabezpieczyć. I jeżeli teraz skoczek tutaj wkroczy do akcji, no trochę problemy, tak, jeżeli chodzi o wygrywanie, bo mata na pierwszej linii nie będzie, są różnopolowe gońce, więc raczej nic już z tego nie wyjdzie, chociaż oczywiście to dalej czarny stwarza presję. No ale w partii H3 Alireza robi sobie furtkę dla króla. No to teraz Duda goniec C6 sprawdza przeciwnika, co on chce zrobić z tym skoczkiem. No chciałoby się przede wszystkim zagrać tutaj wieża B4 z widłami.
Ale wtedy goniec A3 i po biciu Alireza ma taki trik i odzyskuje tutaj materiał, więc to nic nie dawało. Więc w partii goniec C6 i tutaj Alireza połasił się na pionka, zbił na A7. Najlepsze było pójście na te różnopolowe gońce. Te różnopolowe gońce ewidentnie dają białemu największe szanse na przetrwanie. Natomiast reprezentant Francji skubnął sobie o taką pioneczkę. No i teraz okazuje się, że ten skoczek to tak nie do końca ma gdzie chodzić, prawda? Jest tutaj z każdej strony osaczony. Wygląda to dosyć problematycznie. No tylko czekać, aż wieża wjeżdża na C7, no i biały po prostu będzie się musiał poddać. Więc w partii goniec D4. Żeby oczywiście na wieżę C7 mieć goniec bije B6, żeby tego skoczka nie stracić. No ale Duda teraz po prostu B5. Dalej ten skoczek nigdzie nie ucieka. Przeciwnik wobec tego goniec E3, no i Duda teraz B4. Żeby piona z A2 zablokować na białym polu. Wieża C2, wieża bije A2. To samo w sobie będzie groźne. Cały czas też będzie trzeba uważać na tego skoczka, więc goniec C5 po prostu też będzie do rozważenia w którymś momencie, żeby wymienić gońca i tego skoczka zdobyć. No a w partii wieża D5. Więc przeciwnik tutaj się czai, żeby w razie potrzeby zabezpieczyć na A2, zabezpieczyć tego skoczka, no i też chce uciekać po prostu. Ale Duda może w prosty sposób rozwiązać ten problem, przeszkodzić przeciwnikowi. Mianowicie król został podciągnięty. I właściwie Alireza powinien się wycofać. I tutaj nie ma takiego prostego sposobu, żeby tego skoczka z A7 zdobyć, więc partia po prostu toczy się dalej. Na pewno czarny lepszy, bo figury białego nieskoordynowane, pozycja kompletnie otwarta, te gońce czarnego no radzą sobie znacznie, znacznie lepiej, to na 100%. Natomiast w partii poszło wieża A5. I wieża A5 jest już podejrzanym ruchem, z tym, że zrobiło się dosyć nerwowo na zegarku, tak? 3 sekundy, 3 sekundy kontra 30 sekund. Partia była grana tempem 10 minut plus 2 sekundy, więc jeszcze na tym dodawanym czasie można robić ruchy, no ale już jest bardzo nerwowo. Niemniej tutaj goniec D8. I okazuje się, że ta wieża troszeczkę może mieć problemy. No bo jeżeli pójdzie na C5, no to bicie, odbicie, Goniec D7, skoczek na amen jest wyłączony z akcji, zbić nie można, no bo tutaj. I tak prawdę powiedziawszy, to nawet ten król po prostu ruszy do akcji, jest wygrana. No to teraz co innego można by tutaj zrobić? No wieża A6, no ale to król nawet dosłownie będzie zasuwał na B2. Te figury białego, no współpracują, ale jedynie w defensywie, więc wygląda to naprawdę tragicznie. No ale słuchajcie, po wieża A5 Jan Krzysztof Duda miał inny plan. Wieża C2, żeby się tutaj zaktywizować i po prostu piona przycisnąć, żeby mieć tego piona A2 na radarze i być może jakieś goniec F7 później chciał grać, żeby jeszcze przycisnąć tego pionka bardziej i go zdobyć. No więc chciał. Chciał zagrać wieża C2, ale mu się miskliknęło, zagrał wieża C1, no i tę partię po prostu przerżnął w ten sposób, bardzo, bardzo przykry sposób. I druga partia zakończyła się remisem i tym sposobem Jan Krzysztof Duda został wyeliminowany z Champions Chess Touru. Więc no, niesamowite było to, że Janek w Warszawie grał Superbet Grand Chess Tour, więc tam od 13 do około 17 codziennie grał na żywo, a później szybkie autografy, szybki obiad i od 18:30 grał jeszcze w Champions Chess Tourze i w Champions Chess Tourze radził sobie naprawdę świetnie, no ale zdaje się, że w końcu sił tutaj zabrakło, bo tam się jeszcze Duda przeziębił, tam już widać było przy tych autografach, że już tak ledwo chodził. No i chyba tej siły po prostu na Champions Chess Tour w końcu zabrakło. Niemniej kibice naprawdę mieli co oglądać w tym tygodniu. No i oczywiście trzymamy kciuki, żeby w kolejnym turnieju Champions Chess Touru Jan Krzysztof Duda znowu wystartował, a zobaczymy dzisiaj 14 maja, wtorek, zobaczymy, czy Duda odpali sobie Titled Tuesday.